Cześć. To jest mój pierwszy film na kanale Vlog do sukcesu. Zamierzam tutaj publikować często taki, może nawet będzie to dziennik, zobaczymy, jak, y, jakie są postępy w mojej drodze do sukcesu. Sukces, e, trzeba zdefiniuję może go najpierw, że będę miał sporą ilość gotówki i będę szczęśliwy. Sporą, powiedzmy pięć milionów złotych w ciągu pięciu lat. I że będę zdrowy, będę się zdrowo odżywiał, będę miał dobre relacje z rodziną i z przyjaciółmi i będę zadowolony z życia. Zmotywowało mnie do tego obejrzenie filmu na kanale Roberta Gryna, um, że wywiad z człowiekiem, który prowadzi bloga Zen Jaskiniowca, że motywacja jest tam do kitu, powiedzmy tak. Dobra, to jest e, pierwszy, pierwszy mój film. Mam nadzieję, że tak, że to mi pomoże. Do usłyszenia.